Cześć, to znowu ja, Drexus, a to jest Margonem. Dziś, jak mówiłem, zrobimy questa w Ithan, który polega na teście z Margonem. Zaczynamy go u Gebriosa. Ok. Ja nie będę czytał, bo ja to wszystko wiem. Więc to już pominę. Pytania nie powinny wam sprawiać jakiejś trudności. Są proste i każdy gracz Margonem powinien znać na nie odpowiedź. Tutaj jeszcze jakieś tam. I już możemy rozpoczynać test. Jakie największe niebezpieczeństwo niesie z sobą ściąganie i używanie programów aktywnie wspomagających grę, tak zwanych botów? Takie programy są zakazane, co wiąże się z blokadą konta. Mogą one również wyłudzać loginy i hasła oraz zawierać wirusy. Na co przede wszystkim trzeba zwracać uwagę, instalując dodatki do gry, aby móc czuć się bezpiecznie. Nie należy instalować dodatków z podejrzanych źródeł i przed instalacją warto jest sprawdzać opinie innych graczy na ich temat. Jak się zachowasz, gdy ktoś zaproponuje ci złoto, itemki lub smocze łzy w zamian za podanie loginu i hasła? Dodam go do wrogów i zgłoszę na panel kontaktowy. Czy wiesz, jakie są najpoważniejsze konsekwencje posiadania niezaufanego zastępcy konta? Niezaufany zastępca może mi zaciągnąć pożyczkę smoczych łez, po czym je bezsensownie wydać na rzeczy, których bym nigdy nie kupił. Chyba tak. Co może się stać, gdy ustawisz takie samo hasło na koncie w grze i na przypisanym do niego adresie e-mail? Złodziej po włamaniu na konto może sprawdzić, czy hasło nie zadziała też do maila i jeśli je tam zmieni, to nie odzyskamy konta. Dlaczego warto ustawić blokadę maila na koncie i wpisać datę urodzenia? Żeby kradzież mojego konta była niemożliwa, a jeśli by do tego doszło, bym mógł je szybko odzyskać. Dlaczego nie należy wierzyć w oferty związane z podaniem numeru gadu-gadu, Thinkera lub innego członka administracji?
Ponieważ administracja, gdy... Nie. Bo za takimi ofertami zawsze kryje się oszust podszywający się pod administrację. Dlaczego należy unikać handlu, który polega na przekazaniu smoczych łez na odwiązanie przedmiotu wraz z dopłatą w złocie? Taki handel jest ryzykowny i możemy zostać oszukani. Stracimy złoto lub smocze łzy i nie będzie można ich odzyskać. Czy kupowanie zaproszeń na światy prywatne jest legalne i bezpieczne? Zaproszeniami nie wolno handlować. Można za to dostać bana, gdyż to jest to zabronione przez regulamin światów prywatnych. No jak jest zbiórka, to w sumie chyba można. Na co przede wszystkim należy zwrócić uwagę podczas logowania poza domem? Po zakończonej grze trzeba się przede wszystkim wlogować. Warto jest grać w trybie prywatnym przeglądarki i zwrócić uwagę na to, czy nikt nas nie podgląda podczas logowania. Ninja! Jak odróżnić stronę wyładzającą hasła od strony głównej Margonem? Dokładnie sprawdzić pasek adresu, czy znajduje się w nim tylko www.margonem.pl. I zakończyliśmy naszą misję. Dostaliśmy certyfikat ukończenia szkolenia. Unikalny. Ok, to będzie na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa.